Siemanko wam. W drugim odcinku seria naszej nowej gierki. To zminimalizujmy. Mamy Lords of Fallen. Ja gram w rozdzielczości wide. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na streamie. A jak nasze klatki? Chyba nie będziecie widzieć klatek, jak ja sobie włączę. 69. 65. Także wygląda to ok. Myślę, że będziemy mogli grać normalnie. Nie jest to stream, jest to tylko nagrywka z let's playu. Tak więc powinno to chyba chodzić lepiej, mi się wydaje, niż stream. Bardziej by obciążał nasz ten system. Ok, biegnijmy sobie tu. To jest jakiś sprzedawca chyba. Gdzieś widziałem jakiegoś gościa, co coś sprzedaje. Chodźmy tu. Czy ja wyżej już chyba nie będę szedł, czy będę? Czy ja tam szedłem w dół, rozumiem? W dół aż tam? Nie wiem, ale tu mamy tego. A tak, no. A, czyli to tu jest już. Aha, dobrze, czekaj. Czyli tam jesteśmy teraz. W środku tego główinka. I poszliśmy sobie tam. A, to z tej strony jest ta. Okej. Dobra. Jarzę już, gdzie jesteśmy. O, nie ma go już. Ej, wyniósł się stąd? Uuu, myślałem, że on tutaj będzie. A to jednak nie. Tu był jakiś kupiec. Ale on gdzieś sobie poszedł. Dobra, trudno. To wróćmy sobie tu z powrotem.
My offer stands as long as necessary. After all, what man?
Okej. Mamy włócznie, mamy już ten. Naszego kowala, który znajduje się tu. Możemy ulepszać broń, ale za bardzo nie mam żadnej broni. A nie, on nie sprzedaje nic za bardzo. 200, ile mam? 800. Kupmy sobie. 4. O, ma ognisty. Aha. Czyli to będziemy używać, bo to mogę sobie kupić. Możemy ulepszyć wyposażenie, ale ja nic nie mam takiego. Co ja bym chciał ulepszyć. A co to jest? A to jest tarcza. O, to też jest tarcza. Tą chyba sobie będziemy musieli wziąć.
As I would not inconvenience.
I will not reveal the locations of the she contained.
Jakieś tabliczki. Nie wiem, o czym do mnie gadasz z tymi tabliczkami. Ale spróbujmy sobie wziąć inną tarczę. A, gorsza ta tarcza jest. Myślę, że będzie lepsza. To jest zniszczona tarcza, okej, dlatego nie możemy. Zręczność 10, czyli to musimy sobie rozwinąć zręczność teraz do 10. I jak rozwiniemy sobie zręczność... To 14 aż. Powinniśmy zadawać więcej obrażeń. A to też był jakiś chyba talizman do kupienia? Kup?
In radiance, judgment.
To jest talizman? A nie, nie jest. Tu mamy coś, ale to dużo, dużo kosztuje. Że nas na to nie stać na razie.
Our Immaculate Lady will bring redemption.
A ja mogę sprzedać coś, o. To posprzedajmy sobie jakieś pierdoły. Dwóch raczej nie potrzebujemy. Te same rzeczy sobie sprzedajmy. Już mamy 500.
That heretical as I live, it would
A czy on miał do kupienia elektryczny ten? Nie, nie miał. Czyli ognisty tylko mamy do kupienia. Bo ona nam nic nie sprzedaje.
Our holy work continues by Liarius's will be done.
Ulepszyć też nie możemy. Holy Work Continue. To jest pierwszy boss. To jest ta typiara anioł, który mieliśmy ze sobą. Może on nam jeszcze coś sprzeda, kolego. Coś tam sprzedasz?
You serve a higher purpose, Crusader.
Czyli mamy dwa. No to co to jest? Blask 18, o panie. Lustro emanujące złowrogą energią. Współczynnik blasku. Nie wiem, o co chodzi z tym lustrem ochronnym, tak się.
To strive in dark, this land is to offer you little. Also, they are already
Okej. Dobra, no to pójdziemy się bić chyba z tą typiarą. A co to jest?
Krwawienie ataku bronią daje. No dobra, zostawmy te krwawienie bronią. No to? To jest na wielu, to nie. No przeniesiemy się. Podróż. To jest przy drzwiami, to jest tutaj. Czyli tu ostatnio byliśmy, chodźmy tu. Nie wiem, czy coś ominęliśmy, chyba nie. Może spróbujemy sobie powalczyć z nim. Nie mam pojęcia, jak my go mamy zabić, w sensie. Już się uleczyłem chyba, czy nie? Może nie. Kurde, on mocno bije. O kurde, wpadł do mnie. Zabij mnie. Masakra, mega mocny jest ten przeciwnik. Spróbujemy go ominąć może. Następnym razem. No nie mieliśmy żadnych dusz, także to nie jest za duży problem. O. 230 mieliśmy dusz. Czy tu jakoś dojdziemy?
Kurde, ten obrót to jest jakiś taki nie za bardzo. Jeja. Dobra, dobra. Kurde, ciężki on jest. Nie wiem za bardzo, co tu w niego walić. Nie za bardzo to idzie. To jest jednak najlepsze. Dwoma hitami zabija. Dobra, chodźmy tu. Z powrotem. Jak najbardziej. Jeszcze raz. Co, nie poszło? O! Dobra, idzie. Tu, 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 tu.
O, i tu był skarb. O, wielki miecz. Pięknie. Pięknie, pięknie. Mamy wielki miecz. Spróbujmy to. O kurde, siła 19. Uhuhu. 4 levele aż w siłę musiałbym rozwinąć. Chyba to trzeba będzie. Chyba trzeba będzie. W ten sposób to rozwinąć. Ale to będzie bardzo dużo. 1800 mam tylko.
Mind your you're on a trip.
Dobra. Chodźmy na dół wtedy. Okej. Coś wypadło. Nawet nie wiem, co to jest. Bo tam musimy iść chyba normalnie. Do bossa. Musimy znowu z tym rycerzem walczyć tutaj. Nie.
Okej. O, nie mam many już, dobra. Tu muszę z nim zawalczyć normalnie wtedy. Z tymi ogrami. Żelazne drzwi, nie można ich otworzyć. Okej. Okej, okej. To nic nie będzie. Chodźmy tu. To wygląda, jak można było otworzyć. Dobra. Okej. Zróbmy to tak wtedy. A, dobra. Czekaj, co to jest? To ja już tu byłem. Czyli ja już tu byłem. Chodźmy tu jeszcze. Co my tu mamy? Okej. No jak nic, muszę znowu tu iść.
Dobra, może... No nie dojdę, zginąłem. No nie moje dusze. No, trzeba się wrócić po to. Jak tu po to dojść teraz? Spróbujemy tak szybko to zrobić. Idziemy tu. Okej, działaj. Kurde. Z powrotem. Nasz odcineczek nie był za długi, ale najwyżej go potniemy w dwie części. Okej. No nie za dużo dały. Kurde, ciekawe, czy to wyjdzie do góry. Czy będę musiał tutaj...
Ojej. Aha, to jest na czas. Jak szybko sobie wezmę moje zbroje, to powinno być ok. Czy to ma jakiś boss też, czy co? Okej. Kurwa. Okej. No to jakieś jaja sobie robią. Chuj, 2,5 tysiąca poszło się walić. Masakra. Tak nie da rady ich podnosić, bo ta animacja jest za długa. Muszą to zmienić, tą animację. No co, no jesteśmy w pupie, nie? Nic tam to nie dało. Dobra, idziemy do tego bossa wtedy. Spróbujemy dać ogień i spróbować ją pokonać. Zrobimy jedną próbę. A jak nam się to nie uda, to będziemy musieli niestety wbić ten nowy miecz, nie?
Ciekawe, czy nam pozwoli. Aż jestem ciekaw. Czy to będzie ok. Okej. Oj chuj. Co ja tu odwalam? Co ja tu odwalam? Nie ma tu żadnych NPC-ów do przyzwania. Chyba nie. No dobra. Będziemy próbować. Na to wygląda. Będziemy próbować. Nie, nie, nie. Kurna. Kurna. Dobra jest. O, dobra, to było na tyle. Jak ona mnie trafia, to... O Jezus. Nie ma opcji nawet. To po prostu nie śmiga tak, jak powinno te uniki, nie? No szkoda, trudno. Tak czasami musi być, nie? Cofniemy się do głównego ogniska. Tak, pyk. No i tyle. Zakończymy tutaj sobie nasz odcineczek. Do zobaczenia wam, elo.